Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji Produkcja w dobrych rękach. Drodzy Państwo, ja nazywam się Tomasz Rutkowski, w Comarch odpowiadam za konsulting E R P i mam przyjemność otworzyć nasze dzisiejsze i jutrzejsze wydarzenie, otworzyć naszą konferencję. Drodzy Państwo, jak sprawdziłem, organizujemy tą konferencję już po raz szósty. W tym roku ponownie ze względów covidowych jesteśmy zmuszeni zorganizować ją w formie online, choć już tęsknimy do spotkań na żywo. Drodzy Państwo, co dla Państwa przygotowaliśmy? dwanaście paneli tematycznych. Startujemy i dzisiaj, i w dniu jutrzejszym o godzinie dziesiątej. dwanaście w mojej ocenie bardzo ciekawych wystąpień związanych z wykorzystaniem systemów klasy E R P przede wszystkim do zarządzania przedsiębiorstwem produkcyjnym, do zarządzania produkcją. W trakcie paneli będziemy dostępni dla Państwa na czacie. Będzie to okazja do zadania pytania na żywo. Będziemy na nie starali się na bieżąco odpowiadać. Drodzy Państwo, ośmielamy organizować się tego rodzaju wydarzenie, tego rodzaju konferencje z tego względu, że wielu z Państwa, wiele firm w Polsce i nie tylko w Polsce korzysta z naszych rozwiązań. Wiele firm produkcyjnych. Tych doświadczeń mamy już dwadzieścia kilka lat. I tutaj na tym slajdzie mogą Państwo zobaczyć, zapoznać się z logotypami przedsiębiorstw, które w mniejszym lub większym stopniu używają naszych rozwiązań do zarządzania, do zarządzania firmą wytwórczą. Drodzy Państwo, dwa słowa na temat naszej pozycji, jeżeli chodzi o rynek oprogramowania klasy E R P. Pod kątem udziału wartościowego jesteśmy drugim graczem w Polsce. Natomiast jeżeli już weźmiemy pod uwagę tylko i wyłącznie dane ilościowe, to tutaj jesteśmy zdecydowanym liderem. Blisko czterysta firm w roku podejmuje decyzję o współpracy, o inwestycji w rozwiązanie klasy E R P oferowane przez Comarch, o rozwój właśnie w oparciu o te rozwiązania, z czego ponad połowa to są firmy produkcyjne.
Drodzy Państwo, rozwijamy swoje narzędzia, aplikacje, systemy, z których część z Państwa korzysta, w oparciu o taką ideę Comarch E R P cztery zero. Ta idea, to hasło łączy z jednej strony, nawiązuje do przemysłu cztery zero, a z drugiej strony nawiązuje do digitalizacji. Digitalizacji, która w naszym rozumieniu powinna przenikać wszelkie procesy, które zachodzą w firmie. Ta informatyka powinna być niejako czymś absolutnie podstawowym, jeżeli chodzi o to, co się dzieje w przedsiębiorstwie. I dlatego też w ramach tej idei digitalizacji E R P cztery zero mamy narzędzia Business Process Management, mamy narzędzia Omnichannel i e-commerce, mamy narzędzia pozwalające na przykład na pracę z wykorzystaniem urządzeń mobilnych. Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o już konkretne systemy klasy E R P, które tutaj dla, dla Państwa przygotowujemy, dla Państwa ciągle rozwijamy, to są Comarch E R P X L, najczęściej wybierany system klasy E R P w Polsce, a także Comarch E R P Enterprise. To jest narzędzie, w którym podkreśliłbym dwa elementy: możliwość pracy dla grupy kapitałowej, możliwość pracy w strukturze wielofirmowej, a także dostosowanie do rynków międzynarodowych. Oczywiście w obu tych rozwiązaniach mamy takie podstawowe obszary, które muszą być, jak księgowość, kadry i płace, obieg dokumentów, czy raportowanie i analizy z wykorzystaniem Business Intelligence. Natomiast warto, dzisiaj koncentrujemy się oczywiście na firmach produkcyjnych, na tym obszarze działalności przedsiębiorstwa wytwórczego. Dlatego też chciałem podkreślić, że mamy szereg elementów, szereg narzędzi, które pozwalają na zarządzanie produkcją. W naszych systemach oczywiście mamy dostępny B O M, marszruty, zlecenia produkcyjne, narzędzia związane z planowaniem, z utrzymaniem ruchu, z kontrolą jakości, aż po rozliczanie zleceń oraz raportowanie i analizy. Na wiele z tych elementów będziemy chcieli dzisiaj i jutro pokazać Państwu w nieco szerszym wymiarze. Ja pragnę, drodzy Państwo, zwrócić uwagę na to, że nasze narzędzia pozwalają na obsługę różnego rodzaju produkcji, zarówno produkcji dyskretnej, jak i produkcji procesowej, zarówno produkcji jednostkowej, krótkoseryjnej, długoseryjnej, masowej. Pozwalamy również na wsparcie, umożliwiamy wsparcie i obsługę procesów, jeżeli chodzi o produkcję na magazyn, produkcję na zamówienie, także produkcję wyrobów konfigurowalnych. Słowem, no, praktycznie każdy rodzaj produkcji może być odzwierciedlony w naszych systemach i wielu klientów właśnie z różnych branż o różnej specyfice korzysta z naszych rozwiązań. Drodzy Państwo, ja chciałbym zwrócić uwagę na kilka istotnych elementów, o których dzisiaj będziemy wspominać. Pierwszy, wracając do idei przemysłu cztery zero, to integracja z I O T, integracja z Internet of Things, integracja z internetem rzeczy. O, o co chodzi, jeżeli chodzi o firmę produkcyjną w tym zakresie? No przede wszystkim mam tu na myśli możliwość integracji z parkiem maszynowym, możliwość wykorzystania sensorów, czujników, czytników, które zbierają dane, czy też bezpośrednio pobieranie tych danych do, z maszyn produkcyjnych. Pobieranie tych danych, ich przetwarzanie, filtrowanie, analizowanie za pomocą tak zwanej platformy I O T. Po co to wszystko? Aby niezbędne i tylko i wyłącznie krytyczne informacje, krytyczne dane trafiały do zintegrowanego oprogramowania do zarządzania firmą. Trafiały do Comarch E R P. I drodzy Państwo, jakie to mogą być dane, jakie to mogą być informacje? Ano na przykład informacje związane z pojawieniem się awarii, informacje związane z kontrolą jakości, czy dajmy na to informacje dotyczące, dotyczące Szanowni Państwo, tego, że na konkretne stanowisko produkcyjne należy dostarczyć jakiś określony, jakiś określony materiał. Będziemy o tym mówili nieco szerzej w kolejnych wystąpieniach. Inny ważny element, na który chciałem zwrócić Państwu uwagę, to User Experience, w skrócie z angielskiego U X, po polsku doświadczenie użytkownika, a ja bym to, ja to tłumaczę sobie bardziej jako, drodzy Państwo, ergonomia pracy z systemem, wygoda pracy z ekranami, wygoda pracy z interfejsem. Na co chciałem zwrócić Państwu uwagę, że w Comarch mamy powołane specjalne zespoły, które zajmują się tylko i wyłącznie właśnie rozwojem i projektowaniem interfejsów użytkownika. I ci użytkownicy, część z Państwa bierze udział w takich badaniach, gdzie weryfikujemy, jak tutaj najwygodniej jest pracować systemem. Przygotowujemy do tego specjalne wzorce, tak aby za każdym razem projektanci nie musieli wymyślać prochu na nowo. I te tutaj zrzuty ekranu to już przykład takiego interfejsu. Tutaj mam na myśli Comarch E R P Enterprise. W podobnym kierunku rozwijamy Comarch E R P X L, a takim przykładem, o którym będę chciał co nieco więcej powiedzieć w swoim wystąpieniu, jest Comarch A P S. To przykład nowo projektowanego interfejsu, interfejsu tutaj koncentrującego się na planowaniu produkcji. Oczywiście. Drodzy Państwo, dwa słowa na temat y, takich pojęć jak sztuczna inteligencja, artificial intelligence, robotyzacja, y, R P A, Robotic Process Automation, y, czy M L, y, Machine, y, Machine Learning. Do tego celu, do rozwoju właśnie mechanizmów sztucznej inteligencji, rozwoju algorytmów A I, również mamy wydzielone specjalne zespoły i efekt pracy osób rozumiejących algorytmy sztucznej inteligencji wplatamy, zaszywamy w nasze rozwiązania do zarządzania firmą. Przykładowo już teraz mogą Państwo korzystać i wiem, że wielu z Państwa korzysta z narzędzia klasy O C R, gdzie zwykłe sczytanie faktury wiąże się z użyciem właśnie algorytmów sztucznej inteligencji. A już wkrótce udostępnimy Państwu również możliwość ustalenia, uzyskania podpowiedzi, jaki powinien, jaka powinna być wysokość kredytu kupieckiego. Kolejne elementy, które w, w oparciu o sztuczną inteligencję rozwijamy, to zarządzanie zapasami, rekomendacje w handlu internetowym i tak dalej, i tak dalej. Ale drodzy Państwo, pod tymi pojęciami niekoniecznie rozumiemy jakieś wielkie, zaawansowane algorytmy. Istotne jest to, że wprowadzamy także funkcjonalności, automatyzujemy pewne elementy, które można wykonać ręcznie, ale znacznie wygodniej jest je zrobić w sposób zautomatyzowany. I tutaj kilka przykładów takich automatyzacji, które są dostępne w naszych rozwiązaniach. Dajmy na to stworzenie kodu y, artykułu na podstawie pewnych parametrów. Artykułu mam tu na myśli wyrób gotowy, y, półprodukt y, czy y, surowiec y, bądź materiał. Y, takie automatyzacje to również Na przykład rekomendacje M R P w zakresie zakupu czy produkcji, to automatyczne generowanie numerów partii czy numerów seryjnych, to kontrola zużycia narzędzi i tak dalej, i tak dalej. Nam przyświeca idea polegająca na tym, aby to, co możliwe jest do, to, co jest możliwe do zautomatyzowania, niech będzie zautomatyzowane, niech za człowieka pewne operacje wykona komputer, niech wykona je system informatyczny. Drodzy Państwo, tyle tytułem zasygnalizowania najważniejszych elementów związanych z tym, o czym będziemy mówili. Na e, slajdzie widzą Państwo e, obecnie e, agendę naszej e, konferencji. E, Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to chciałbym przede wszystkim zwrócić uwagę na wystąpienie numer cztery, gdzie e, osoba reprezentująca Zakład Produkcji Folii Efekt Plus e, opowie o własnych doświadczeniach, o własnym sposobie wykorzystania naszych e, rozwiązań, konkretnie w oparciu o Comarch E R P X L. Z doświadczenia wiem, że te prezentacje cieszą się Państwa bardzo dużym zainteresowaniem. Kolejny dzień to również szereg ciekawych tematów. Będzie co nieco o logistyce magazynowej, będzie o I O T, również w aspekcie Lean Management, będzie o utrzymaniu ruchu i realizacji usług serwisowych. Myślę, że tutaj nasza agenda zainteresuje zarówno tych z Państwa, którzy używają naszych rozwiązań na co dzień, jak i również tych, którzy jeszcze tutaj nie do końca znają możliwości, jakie oferują, oferują nasze rozwiązania. Tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie z mojej strony. Dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie zapraszam do naszych, do, do, do udziału w naszych poszczególnych prezentacjach. Zapraszam.